Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Adamix i dzisiaj gramy z, z Noxenem. Ehm, piszę mu, e, nagrywam. Okej. No, gramy. Ja zabiorę sobie Colta. Gramy pary. No i zaczynamy. No, w, w opisie macie link do kanału, no nie link, nazwę do kanału. Ehm, dobra, typy. Kurczę, nawalają do nas. O nie, on spadł. Czekam. Nie, nie miałem szans. No, trochę słabo. Sugeruję mi. O kurczę. Jeśli chcecie odcinki z youtuberami, no to piszcie w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i sub subujcie mój kanał. No, Noxena też subujcie. Kurczę, bo mam lagi małe. Internetowe. Kurde.
Dobra, Barley. Jadę go. O nie, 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 nie. Spadam. Nie, nie, nie. Bo ja zaraz ginę. Jankes. Póki co, Jankes, Noxen. Live ma w czwartki. Możecie do niego wbijać. No ja nie będę miał live'ów. Ja sprawdzę, jakie mam misje, bo nowe mam. Ból, zadaj obrażenia Shelly. Jakoś się nie rusza za bardzo, nie wiem. O nie, Nani. O boj. O nie. Dobra, jestem dead. A ja się go spytam, czy nagrywa. Dobra, to nie będę przedłużał tym pisaniem, jedziemy.
Dobra, sześć łapek w górę pod odcinkiem, jedziemy z Brenskim. Co on tak się pali do tej walki? Kurde. Padam. Uuu, kurczę. Dobra, plus trzy. Jakby co, to ja nie wbiłem od odcinka żadnej postaci, tylko mam Broka. Albo nie, poczekaj, niech on weźmie.
Let's see what's buzzing. Let's go explore. Let's go get him.
Jedziemy z kolejną rundą. Co to jest? Uciekam. Uhuhu. Nie miał szans. Dobra, zrobiłem misję.
Let's do this.
Lepszym sobie.
Let's go! Let's go get him.
Dobra. To już będzie na to. No tyle już byłoby na tyle, no. <laughs> Zostaw łapeczkę, subika. Wy piszcie w komentarzu, z kim chcecie grać. No, następnym razem będzie może z Brenskim. Brenskyy tu mam. Może jego też na, w opisie dam, jego kanał. No to, no to na razie żegnam się z wami, cześć.